Yeah. Turn me up.
Siemano, ja jestem Grzesiek, a to jest już pierwszy pełnoprawny odcinek z w sumie Multi-Block Challenge. Dzisiaj ze mną jest znowu,
Paweł?
tak, siema, cześć, cześć.
Mucha?
No i ja dzisiaj sobie, nie wiem jak tam Paweł, ja dzisiaj sobie rozbudowuję to, co zacząłem budować, czyli taką podziemną platformę. W ogóle to nie się zaraz się ogarnie. Czekajcie z tej strony. W ogóle czekaj, zrobię dzień, żeby nam tu nie przeszkadzały zombiaczki.
Okej.
No bo tam się respią chłopakom, widzę. Troszkę. Wziąłem dwa.
No tak, już się czterech się jara.
No widzisz. No, stawię klocka. Chyba hiperprędkość to trochę za dużo jak na moją myszkę. Nie mogę trafić dobrze. 160% weźmy. Cześć zombie. Co tam mamy? A, nie żyje, spoko. Tyrlin. Muszę zbudować to ogółem tam, bo muszę trochę dirta przesunąć, żeby się nie zaczęły spawnić zwierzątka. Ale spokojnie, zaraz się ogarnie ładnie. Zobacz, jak mnie warczy, mnie wkurza. Bum, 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 bum. Wiecie co, zrobimy sobie ogrodzenie. Paweł tam chyba kobla kopi się, jak dobrze słyszę.
Tak, tak.
Okej. Tego tak.
Jeszcze trochę pokopię.
Troluję wodę. Powiedzmy, że na razie tak to będzie wyglądało. Bum, bum. Wow. Trochę za szybko chciałem. No, stawię się klocku. Chodź, kobel. Nie obijaj się, tak. Dalej woda się troluje.
No ale już dalej nie dopłynie, jak widać. Ogólnie poza odcinkiem jedyne co robiliśmy, oprócz tego mostu, gdzie się lecą nam potworki i tam jakiś ten, to główna rzecz to było kopanie kobla, nie Paweł?
Tak.
Było bardzo, bardzo interesujące było.
I park.
Normalnie jakbyście byli tacy zaciekawieni tym, co my tam robimy, jak się ładnie kopie kobla różnymi sposobami, to normalnie była głowa mała. Można kopać kobla od spodu, z boku, z lewej, z prawej, z góry, spod kąta.
Góry.
Diamentowym kilofem, drewnianym, żelaznym. O! Ręką też można, jak ktoś chce. Tylko raczej nic nie zdobędzie.
Ale ręką nie polecam.
Tak. Dyn, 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 dyn.
Może ci się nudzi, masz za dużo czasu.
Tak. Co w ogóle zrobię platformę, o, stąd pojadę i sobie zrobię platformę na domek. O, ząbek się jara. O, tak, pojedziemy. Jeszcze trochę. No, jeszcze jeden. Pum, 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 pum. Co tam, Paweł, robisz?
Co?
Mów coś, bo cicho jest. Co robisz?
Właśnie wykopałem drzewko z kopalni, bo mi wyrosło.
Okej. Dobra, to jest trochę niżej, to może jest tutaj. To jest moje drzewo. To drzewo trzeba przenieść w ogóle, bo tylko mi się jara, więc ja stąd tego dirta biorę. A, nie mogę wpłynąć. Wpłyń, no co za... Wpływaj tu do góry. Boże.
Siekierka mi się zepsuła.
A weź Paweł odnośnie tego. Spróbuj wejść sobie w procesy, nie? I wziąć sobie Jawę na priorytet wysoki. Wtedy będzie ci i spróbuj nagrać swoją gębę, więc może wtedy ci będzie lepiej chodziło, bo mi tak lepiej chodzi. Bo na przykład, nie, jak włączę na priorytet normalny o Minecrafta i chcę nagrywać, to mam 20 FPS-ów, nie? I mi tnie mi dźwięk, nie?
Mhm.
A jak mam na wysoki, to mam 30, 33 teraz nawet, nie? I nic się ładnie nie tnie. Więc spróbuj tak, że wiesz, to ci daje 10 FPS-ów ponad, no to wiesz, jak ci się tnie Minecraft, no to jak weźmiesz tak, to może ci nie będzie ciął.
Co ja chciałem? Robimy schodki. 6? Tak, chyba 6, nie?
Trzeba coś zjeść.
Spoko. Ale po co będziesz ja tam? Skoczę w przepaść.
Ha, ha, ha.
Oszczędność. Boże, co to było?
Nie wiem.
Tak, nie wiesz, jasne. No to wodę taka zakleić, bo nie. Tak, zakleić wiecie. A, kobel. Kobel, kobel, kobel i zaklejamy. Pum. Tym, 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 tym. Ale chyba tyle styknie. Zobaczymy. Hop. Auć. No i okej, mamy ładne zajść. Gdzie? Muszę zrobić tego. Trochę sobie pochodni. Piecyk, piecyk. I palimy. Bierzemy jeszcze trochę kobla. Kopałem go całe z półtorej godziny. Dobra, bierzemy tyle, ja mam tyle kobla, że mogę nim żygać normalnie. To się robi tak ładnie. W sumie to pociągnijmy tak. Pyk, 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 pyk.
A ja.
Third of the world.
Tak, skoczyłem sobie na główkę.
Spoczko. I jak? Czujesz się lepiej?
No, pełen życia, najedzony.
Spoczko. Same plusy mówisz? <laughs>
Tak. Lol. W lawę bym wpadł.
O, cześć. Jesteś u mnie. Wypierdalać. <laughs> O, cześć. Spierdalaj. <laughs>
Przyszłem zobaczyć, co tam wybudowałeś u siebie. No drzewko debilu, o, no.
No wiem.
Takie zejście w podziemia jakieś.
No robię tutaj ten, żeby wiesz, potem trochę daję wezmę tego dirta tam, żeby tam się zespełniło coś. Nie? I w ogóle, żeby mi, wiesz, sadzonki nie spadały jakby co.
A tu na dole co planujesz zrobić? Taki plan? Taki...
Chatkę sobie zrobić i może farmę zboża albo czegoś. Zobaczymy jeszcze, jak to pójdzie. Jest tego do roboty. Ale tu drzewo będę ścinał, kurde, chyba pół roku.
<clears throat>
Boże, co ja zrobiłem? O, co pan kobla? I tak to zrobiłem. Dyn, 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 dyn. Mam pomysł, dobra, czekajcie. Pyk. Jedziemy. Oraz lepsza praca. Wy to będziecie mieli fajnie, co oglądacie. Będzie wam muzyczka leciała. To jest kiepsko. Właśnie, ciemno się robi. Czyli nagrałem już 14 minut.
Co ty gadasz? O.
No. Nie, no może nie 14, 12. Tak.
Ale fajnie, mam kulki ze śniegu.
No ja też mam, zbieram sobie śnieżki, tylko muszę być, że farmę dyni, bo to ja zrobię sabowa. Tak, będę zrobię sobie. Nagrywamy do 18:35 mniej więcej. Albo 33. Zobaczymy, jak długo się zajdzie z tym, ale chyba niezbyt długo. Bo to te odcinki będą wyglądały tak. Jak Paweł sobie ogarnie, tam jeszcze próbujemy. Czy teraz Pawła nie będzie możliwe w kolejnym odcinku. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Będzie Maka, Paka i Kamil.
Spróbujemy tak, żeby były nasze mordy w każdym rogu. No przynajmniej będzie, na pewno będzie moja w każdym odcinku, a czy z niej będzie, bo mają takie dirtowe komputery, to... A ja mam koblowy, no, a ładnie diaksowy. W sierpniu. Albo lipcu. Zależy ile mi Paweł pożyczy, to może być nawet w czerwcu. <laughs> Nie no, ja patrzyłem, kompa 3100 zł. Plus system takie 3,5 tysiąca z dostawą. Więc myślę, że akuracik. A potem tylko się dokupuję lepszą kartę graficzną. Znaczy lepszą, drugą, kurde, nie lepszą. Bo jak lepszą, to tylko tą najlepszą, <laughs> jaka jest w ogóle in the world. Nie, znowu zrobiłem to doma. Nie! O! No Paweł, no. Wiem, że cicho jest, bo nie ma muzyki, ale nie przesadzaj, no ale taką troszeczkę lepszą jakości puszczaj. Czemu to mam ciemno? O, jestem już pod dirtem, okej, jestem blisko zwycięstwa. Ciekawe, czy mi się też spełnią te krowy. I owca, jak u Maki Paki. What the fuck, Makapaka, co za nazwa. A, Paweł, to bo jeszcze nie mówiłem. Na 200 film, który raczej będzie chyba z tobą wyjdzie. Chyba z tobą.
Co?
Jak będę miał 200 film, bo to ten jest, nie wiem, albo 196, albo 197, nie? To na 200 chcę zrobić godzinny odcinek z tego i wtedy fajnie było, jakby naprawdę była twoja gęba, bo wiesz, więc raczej fajnie, jak godzinę ponad.
<laughs>
Nawet no koło godzinki, nie włączamy, powiedzmy, że włączamy o 18, 19 ciśniemy. Najprawdopodobniej, bo tak, z tobą to będzie, czy nie z tobą? Czekaj, to jest 196, 197 Minecraft Hardcore, 198 Need for Speed Hot Pursuit, 199 z Maką Pachą i tym, no to będzie z tobą. Tak wychodzi. Cieszysz się, nie? Wiem, że nie. No, tak sobie myślisz, no kurde, będę musiał godzinę grać z tym głupim grzeszkiem tego głupiego Minecrafta, jeszcze pewnie będę zabijał się 1000 razy, no ale no ale dobra, powiem, że to fajnie, no bo co, no.
Coś innego można powiedzieć, nie?
Nie, nie nagram z tobą. Dobra, przepalił się ten raczej i mogę skakać. Co robisz? What do you do? Tu, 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 tu. Mam 12 pochodni, bo jestem chłopcem z pochodniami. Dobra. O, śnieżka.
Mam zamiar sobie... A.
Jedno, drugie, trzecie, tu, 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 czwarte, tu i tu, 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 tu i tu. Tak, pięknie. Symetria jest super. Tego dirta zbieramy teraz ładnie.
Nie!
Okej. Czyli ja muszę coś sprawdzić, bo to mógłby być największy bot wszech czasów. Nie, dobra, mam trawę.
Co ja zrobiłem?
Mam trawę, okej.
Coś strasznego zrobiłem.
Co zrobiłeś?
Kobla zmarnowałem.
Ile?
24.
No też nie jest tak źle, ale zawsze boli. A, dirt, chodź tu.
No i kilo poszedł.
A to jeszcze 3. To doliczę jeszcze sobie 3. Tak. Super odcinek, zbieranie dirtu.
Już
Oj, pochodnie. O, zrobiłem pochodnie. A ja mam.
Skąd ty dirt zbierasz?
<laughs> To nie go mam. Bo jest za blisko.
Zaczepiłem się o skrzynkę.
Dirt. Okej, okej, okej. A to drzewno jakoś się zednie. <laughs> No to akurat się ogrodzi.
Cyk, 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 cyk. Jedziemy. Fuck. Prawie spadłem. Kurde, głodny się robi. W ogóle nie wiem, po co tutaj jedzenie, jak to można skoczyć w przepaść i być happy.
No tak, takiego haka ładnego.
Okej, mam 26 dirtu, jej. Będzie dobrze. Nie wiem, gdzie mi się podziała reszta, ale okej. Jest 31, Paweł. Co ja się miałem zrobić? Coś miałem zrobić. Nie. Ścinać drzewa nie będę. Chociaż to mogę zetnąć. To małe mogę zetnąć. I sadzonki zrobię wszystkie jej. Tak, czyli będziemy mieli dwa odcinki po 20 minut, może 20 minut z kawałkiem, a trzeci odcinek to naprawdę będzie godzinny. A skoczę za co? Jep, tak. 21 minut nagrania. Dobra, to sobie ładnie pochowam. Dobra, chodź, pożegnamy się. Ja jestem murzynem, fuck. A pójdę do ciebie tutaj ładnie. Tu masz takie okno, gdzie trawce. Tak, chodź tu stanie obok mnie. Tak, dwa murzyny. Mojego ja niku nie mam go.
Nie masz.
A, u siebie nie mam.
Ja widzę.
Okej, dobra, stań tu ładnie.
Też swojego nie. Tu?
No, obok mnie. O, potem, bo tu, bo tu. No, dobra. To było na tyle w tym odcineczku. Mam nadzieję, że odcinek wam się nie podobał. <laughs> Nie no, żartuję. No, rozbudowałem swoją wyspę.
Ja pokopałem kobla.
No co ty? Super, patrzcie, jego patrz. Jego nick się chowa. Pyk, nie ma niku, jest nick. Nie ma niku, jest nick. Dobra. Także to było na tyle. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Zostawcie ślad po sobie łapką w górę, bądź dół, albo komentarzem oraz <laughs> subskrypcją, jeśli wam się podoba wszystko, co robię. Już 200 odcinek blisko. Trzymajcie się, pa pa. Ale ładnie machasz.
<laughs> Oj, sorry.
Auć.